To co, liczymy to zadanie z termodynamiki, czy nie bardzo? Liczymy, więc jest magister Jak, jest Tosia. Tak, Tosia, ja wiem, ja wiem, że jesteś, że, że pyszne było śniadanie. Mamy wykres poniżej, na którym znajdują się parametry stanu T i P, czyli temperatura i ciśnienie. Przedstawiono też pewien cykl przemian termodynamicznych gazu doskonałego w zamkniętym szczelnym naczyniu. No i na podstawie wykresu mamy uzupełnić zdania poniżej. Mamy taki klasyczny wykres P od T, to znaczy ciśnienia od temperatury, nie od czasu. No i tylko tutaj pierwsza uwaga jest taka, że zwykle jak patrzymy na takie wykresy, to w fizyce przyjęło się, że to jest P od V. Zauważcie, że często w innych zadaniach to będzie właśnie P od V, czyli ciśnienia od objętości. Tu mamy ciśnienie od temperatury i co jest całe, cała trudność tego zadania. Więc na początku, żeby, żeby móc to zadanie zrobić, trzeba by przytoczyć co najmniej dwa, trzy wzory z karty wzorów. Więc tak, będziemy mówić o ciśnieniu. Tutaj popatrzmy na zadania. Będziemy się, będzie, będzie pytanie o objętość, o energię wewnętrzną, o ciepło oddawane, no i objętość gazu. Więc co zauważamy? Ja twierdzę, że następujące wzory nam się przydadzą. Więc patrzymy tutaj, pierwsza strona jest nieważna dla nas, termodynamika jest dla nas ważna, czyli koncentrujemy się na tej tabelce i skorzystamy z kilku wzorów, jakich na przykład? No, między innymi skorzystamy z pierwszej zasady termodynamiki, czyli energia wewnętrzna równa się, czyli jak zwiększyć albo zmienić energię układu, albo trzeba dodać ciepło, albo trzeba dodać pracę, albo dodać Q, albo W. Zapewne przyda nam się także średnia energia, to znaczy jeżeli mamy ciało, to energia wewnętrzna jest proporcjonalna do temperatury. Im większa temperatura, tym cząstki się szybciej poruszają i tym większa energia wewnętrzna. I przyda nam się no, święte prawo Clapeyrona, tudzież równanie gazu doskonałego, czyli P V, ciś-, ciśnienie razy objętość, to się równa liczba moli, stała molowa R I, temperatura T. I właściwie z użyciem tych trzech wzorów rozwiążemy to zadanie w prosty sposób, więc, no więc tak, ja muszę zmazać cały ekran i ruszyć do boju. Więc yy, tak. Więc piszemy. Co piszemy? Zadanie ósme. <clears throat> Mamy tak. Objętość, mamy przemiany A, C, B, D, no więc sobie tylko zapiszemy te, te wzory, które nam były potrzebne. Więc zapiszemy sobie te wzory, które nam były potrzebne. Mamy, prawda, że zmiana energii wewnętrznej to się równa e, ciepło plus, plus praca. Praca jest. Następnie wiemy, że no, ta energia wewnętrzna jest proporcjonalna do temperatury. I jeszcze czy coś wiemy? Tak, jeszcze wiemy, że P V równa się N R T.
Ale uwaga, ja w ogóle nie, nie mam cały czas ten sam gaz, więc N jest jakieś tam skończone i równe ileś tam. R jest takie same, więc ja tylko napiszę, że P V jest proporcjonalne do T. A tak naprawdę w tym przypadku ważniejsze będzie to, czyli z tego wzoru można wyprowadzić, że objętość to się równa, przynajmniej jest proporcjonalne, nie równa się, bo tam są jakieś stałe jeszcze fizyczne, ale to jest proporcjonalne do, tak, no co robię? Dzielę przez P i mam T przez. To będzie bardzo ważne w tym zadaniu. No to mamy komplet wzorów. Ja zmażę to, które właściwie wyprowadzaliśmy. To jest, z tego korzystaliśmy i, i już będziemy korzystać z pozostałych. Więc co my mamy? Pierwsze pytanie. Objętość gazu rośnie gdzie? No więc tak, objętość gazu rośnie, to jest objętość. I ona będzie rosła wtedy, kiedy <clears throat> temperatura rośnie, a ciśnienie maleje, albo ciśnienie maleje, a temperatura jest stała. No tylko zauważmy, że na wykresie są takie przemiany, w których albo tutaj i tutaj, tutaj i tutaj jest P jest stałe, czyli piszemy, że P constans, albo jak zmienię kolor, to na A i D i B i C, jak wszyscy doskonale widzimy, temperatura jest stała. Tutaj T jest konstant. To jest pierwsze, co zauważamy. No i teraz, jeżeli temperatura jest stała, <clears throat> no to tak naprawdę objętość jest regulowana ciśnieniem. No i tu widzimy, że ciśnienie rośnie. W, ciśnienie rośnie, a jak to rośnie, no to objętość maleje, czyli tu V idzie w dół. Następnie tutaj z kolei P jest stałe, a temperatura rośnie, no to, to w takim razie V idzie w górę. Tutaj kolejne z B do C. Z B do C mamy tak. Z B do C ciśnienie maleje, mianownik maleje, czyli a licznik pozostaje bez zmian, temperatura jest stała, więc V rośnie. I finalnie z C do D mamy odwrot, musimy mieć odwrotną sytuację, czyli V maleje i z tego wynika, że objętość gazu rośnie w, mamy B C, czyli odpowiedź B, oraz jeszcze sobie rośnie w A B, czyli odpowiedź A. Świetnie. Energia wewnętrzna gazu rośnie w. No i teraz tak, energia gazu będzie rosła wtedy, kiedy rośnie temperatura, no bo tak jak widzimy, U jest proporcjonalne do temperatury, czyli od razu widzimy, że temperatura rośnie, jak sobie jest na osi X, tylko w A B, czyli A. No proste. Teraz to będzie trudniejsze, więc ja od razu zmażę. Można sobie cofnąć, jak się chce popatrzeć na to. Ciepło jest oddawane przez gaz do otoczenia gdzie? No to tak. Ciepło No dobra, więc teraz czas się rozprawić z ciepłem. No i teraz oczywiście zawsze można to robić z tego głównego wzoru, że U równa się Q przez W, ale uwaga, to trzeba być trzeba bardzo, bardzo, bardzo uważnym ze znakami. No bo czasami praca jest minus P D V, czasami jest plus P D V. No i, i niełatwo się też zrozumieć, czy Q jest dodatnie, czy ujemne, to znaczy, czy, czy nasz gaz traci ciepło, czy zyskuje ciepło. Więc ja do czego zapraszam? Ja do, zapraszam do zrozumienia dwóch rzeczy. Tosia, idź sobie, bo widzę, że już nie chcesz się uczyć fizyki. Dwóch rzeczy. Po pierwsze, że jeżeli wpakujemy nasz gaz do takiego opakowania, które nie może wymieniać ciepła, czyli tu gdzie Q jest równe, czyli takie, powiedzielibyśmy, że to jest przemiana adiabatyczna. I, czyli adiabatyczna to jest taka, że Q jest równe zero, to znaczy, że nie może tracić ani zyskiwać ciepła, po prostu jest, kładziemy do takiego termoforka nasz gaz. To co? Jak zaczniemy go ściskać, czyli objętość pójdzie w dół, no to zaczniemy popychać te małe molekuły gazu. To są jakieś molekuły gazu i jak pójdziemy z tym naszym tłoczkiem w dół, to się okaże, że one zaczną przyspieszać, czyli objętość w dół oznacza, że temperatura do góry. Ale tak się uwaga dzieje, jeżeli nie wymieniamy ciepła, więc to jest pierwszy przypadek. Niezadowolona jesteś, no dobrze. A drugi przypadek jest taki, kiedy, taki, który warto zapamiętać, no to co? No to oczywiście jest tak, że jeżeli mamy sobie gaz z kolei, no i, on, i tam są jakieś molekuły i my to podgrzejemy, no tutaj użyjemy na przykład jakiegoś ognia, no to po pierwsze, jeżeli jeszcze do, czyli Q, dostarczamy Q, dostarczamy ciepła do gazu, no to po pierwsze temperatura rośnie, a po drugie będziemy się spodziewali, że ponieważ temperatura rośnie, cząsteczki są szybsze, bo temperatura ta jest mniej więcej związana ze średnią energią kinetyczną, czyli tym, jak szybko poruszają się cząsteczki, no to w takim razie również objętość pójdzie w górę, bo tłok zostanie popchnięty w górę. To takie dwa obrazy, które należy mieć w pamięci, czyli w przypadku, kiedy nie wymieniamy ciepła z otoczenia, to ruch, yy, ruch tym naszym tłoczkiem w dół powoduje wzrost temperatury i oczywiście zmniejszenie yy, objętości. No a, a w przypadku takim, że podgrzewamy, no to oczywiście i objętość rośnie, i temperatura. Już i to się otwieram te drzwi. No i tak. I co się dzieje? Więc w naszym przypadku przy przemianie A B rośnie i temperatura, i rośnie objętość. Czyli no, no może być taki przypadek, że na przykład dostarczamy ciepła do, do gazu, czyli to na pewno nie jest dobra odpowiedź, jeśli chodzi o ciepło oddawane przez gaz do otoczenia, bo szukamy takiej sytuacji, kiedy to ciepło wylatuje z gazu, czyli ten gaz się pozbywa. Jak z B C? No V rośnie, a temperatura jest stała, No to znaczy, że my podnosimy tłok, podnosimy tłok i temperatura powinna maleć, no bo te cząsteczki mają więcej miejsca i pewnie powinny zwolnić, ale my staramy się dodać ciepło, żeby ta temperatura była cały czas taka sama, więc nie. No i zostają nam dwa przemiany, z C i D. Co tu się dzieje? Więc widzimy, że temperatura idzie w dół, ale przy jednoczesnej objętości w dół. To znaczy, że trochę mówimy o tej sytuacji, tak jakbyśmy ruszyli tłoczkiem w dół i teraz temperatura zamiast rosnąć, to tak szybko gaz się pozbywa ciepła, tak szybko wylatuje, te, te, tak szybko ta energii, energia kinetyczna jest tracona, że temperatura maleje. To znaczy, że oho, zwykle tak będzie zresztą, że ciepło jest tracone wtedy, kiedy temperatura maleje. Więc tu piszemy, że C D się tutaj znajduje. No i finalnie najtrudniejsze, z D do A. Co się dzieje z D do A? Temperatura jest stała, a my, ale jednocześnie objętość idzie w dół, czyli można sobie powiedzieć, że objętość idzie w dół, czyli ruszamy tłoczkiem w dół. Powinniśmy przyspieszać cząsteczki, ale ich nie przyspieszamy, bo temperatura jest stała. To znaczy, że robimy tłoczkiem w dół i jednocześnie musi to tracić energię, czyli musi to tracić ciepło, przepraszam, czyli tu wpiszemy, wpisujemy D A, jest to odpowiedź D. No i ostatnie zadanie, jak pokazaliśmy sobie już wcześniej, objętość gazu zmieniała się w każdej z tych przemian, czyli piszemy po prostu E. Dobra, dzięki wielkie. A to się już wypuszczę.